Witajcie kochani, Wiedźma Aurelia. Chciałabym dzisiaj powiedzieć na temat cyklów. Wszystko w przyrodzie ma swoje cykle. Kobieta przechodzi cykl co miesiąc. Życie ludzkie również to jest pewien cykl narodzin, pełnej obfitości oraz zakończenia cyklu. Planeta ma swoje cykle, przyroda ma swoje cykle. Planety wszystkie mają swoje cykle, gdyż krążą wokół Słońca. Jeżeli chodzi o cykl, o cykle przyrody, to y, przypomniał mi się wczoraj taki mit na temat pogan, którzy to y, celebrują w bardzo specyficzny sposób cykle przyrody zgodnie z rytmem natury, co bardzo mi się podoba. I chciałam Was zainspirować w jakiś sposób do, do, do tego, by pomyśleć o tych cyklach. I tak na przykład wczoraj rozpoczął się dla pogan Baltan trzydziestego kwietnia. Jest to powrót witalności, pasji i y, nadziei na skonsumowanie nadziei. <laughs> Zacznijmy może od początku, czyli od sezonu Jul, kiedy to poganie świętują sezon y, narodzenia nowego słońca, czyli przyjście na świat nowego Boga. W sezonie Jul jest to kulminacyjny dzień dwudziestego pierwszego grudnia, kiedy to poganie czekają do wschodu słońca, oglądają ten wschód słońca jako zakończenie ich wysiłków, ziszczenie pragnień, podsumowanie planów, zakończenie projektów. I bogini pogan w tym właśnie czasie kończy swoje wysiłki i rodzi nowego Boga Słońce. Zwiastuje to nadejście nowych energii. W sezonie Jul poganie dawniej odprawiali rytuały mające na celu przyspieszenie zakończenia zimy, nadejście wiosny, gdyż utrudniony był wtedy dostęp do żywności. Dla współczesnych pogan Jul jest przypomnieniem tego, że w dosłownym tłumaczeniu ostatecznym produktem śmierci jest odrodzenie, co jest pocieszającą myślą w owych dniach niepokoju, jak również w obecnych czasach, kiedy to stare struktury chylą się ku upadkowi, robią się coraz słabsze, coraz mniej pewne i będziemy mieli odrodzenie słońca.
drugiego lutego rozpoczyna się Imbolc. Moment ten zwiastuje zakończenie połogu bogini. Światło budzi się, wydłużają się okresy promieniowania słonecznego. Bóg Słońca jest młodym, krzepkim chłopcem. Jego moc będzie odczuwalna, kiedy przyjdą dłuższe dni. Ciepło młodego słońca zapładnia ziemię, powoduje kiełkowanie nasion. Wczesna wiosna. Po życiu zamkniętym w zimowej wegetacji służącej odnowie będziemy mieli powrót y, witalności słońca, nowych energii, odrodzonych, odnowionych. Odbywają się wtedy wśród pogan sabaty oczyszczające, odnawia się moc słońca, światło, płodność, płoną pochodnie. Ogień reprezentuje tutaj nasze własne olśnienia, inspiracje, które są światłem i ciepłem dla nas. Mamy święto Matki Boskiej Gromnicznej w Polsce. Ostara, dwudziestego pierwszego marca, początek wiosny, równonoc, pierwszy dzień prawdziwej już wiosny. Energie Matki Natury subtelnie przechodzą z powolności zimowej do wybuchowej ekspansji wiosny. Bogini nakrywa ziemię kocem płodności. Młody Bóg rozciąga się, zmierza w stronę dojrzałości. Biega po zielonych łąkach, zachwyca się obfitością natury. Podczas Ostary dni są równe. But light is overtaking the darkness. Jest to czas początków akcji, planowania, kreowania nowych zaklęć, planów, marzeń, siania pierwszych ziaren, pielęgnowania ogrodów rytualnych. I Baltan, czyli wczoraj, jest to wyłonienie się męskości młodego Boga, staje się on mężczyzną, nie jest już chłopcem, wstrząśnięty energiami natury, pragnie bogini, wśród traw i kwiatów zakochują się w sobie i łączą. Bogini zachodzi w ciążę, poganie celebrują rytuały płodności, jest bardzo dużo kwiatów w trakcie tych świąt. A nadzieje są skonsumowane. dwudziesty pierwszy czerwiec, Litha. Jest to moment, kiedy siły natury osiągają najwyższy punkt. Tak jak w naszym życiu, w wieku średnim możliwości jakby są najbardziej e, prawdopodobne do ziszczenia. Tak sądzę. Płoną ogniska miłości, na zdrowie, na płodność, najdłuższe dni. Króluje światło, ogień, szczęście, miłość, świętowanie, czas magii i cudów. Pierwszy sierpień, Lamas. Żniwa, zbiory, czas, kiedy dojrzewają owoce, jak również mm, nasze działania przynoszą odpowiednie skutki w życiu, prawda? Można to porównać.
Dla naszego użytku Bóg traci swą moc, mistycznie oczywiście dni robią się coraz krótsze. Poganie pamiętają ciepło i holność lata, które zachowało się w jedzeniu, które zebrali. Każdy posiłek jest dostrojeniem się z naturą. Przypomniany jest też fakt, że nic we wszechświecie nie trwa wiecznie, czyli nic nie będzie już takie samo. Będą nowe ziarna, nowe pomysły, nowe cykle. dwudziestego pierwszego września, Mabon. Równonoc, zakończenie ostatnich zbiorów. Bóg jest już gotowy, by opuścić swoje fizyczne ciało i rozpocząć podróż wewnątrz siebie. To jest czas na introspekcję, na odpoczynek. Poganie tymczasowo żegnają Boga Słońce. Nie jest to jednak pożegnanie ostateczne, tylko przygotowanie się do nadejścia odrodzenia nowego Słońca. Czas ten, aż do zakończenia grudnia, jest momentem refleksji, pochylenia się nad minionym rokiem oraz fenomenem życia, nad jakim nie mamy kontroli, czyli nad śmiercią. W tą noc granica pomiędzy śmiercią a życiem jest najcieńsza. Pamiętamy o naszych przodkach. Potem będzie dżul, urodzi się nowe słońce, koło roku jest kompletne. I tak, kochani, w naszym życiu również mają miejsce pewne cykle, które mają nas nauczyć odpowiednich lekcji. Jeżeli były to cykle związane z trudnościami, jakie przyniosły nam różne zdarzenia życiowe, to myślę, że teraz jest na to czas, by zerknąć do wewnątrz i zobaczyć, co tam drzemie, co mamy jeszcze do przerobienia w tych starych cyklach. Tak na przykład jest tu u mnie, dlatego się posługuję tym przykładem. Jeden cykl się kończy i różne rzeczy odchodzą z życia. Nie to, że na zawsze, bo będą nowe nauki, nowe lekcje, więcej szczęścia, więcej radości, dlatego że to, co ciężkie, razem z epoką ryb ma odejść i musimy zdjąć Jezusa z krzyża, dlatego że ten, to zjawisko powieszenia Jezusa na krzyżu i pozostawienia Go tam, jak to się dzieje w naszym otoczeniu, wydaje mi się niewłaściwe. Jeżeli nawet Jezus umarł na krzyżu, w co wątpię, to na pewno nie wisi tam do dziś, tak jak w naszym otoczeniu to się dzieje. To jest swego rodzaju zatrzymanie cyklu po to, żeby więzić nas w naszych mrokach, żeby nas przygnębiać, zastraszać.
I żebyśmy byli po prostu przytłoczeni i przerażeni. Dlatego myślę, że trzeba zdjąć wszystkie krzyże, trzeba zdjąć krzyże z naszych pleców i trzeba po prostu... Tak samo nie obchodziłam Wielkanocy, dlatego że uważam, że to jajko powinno się wykluć, a nie zostać skonsumowane. To też jest moim zdaniem jakieś pewne dziwne formy manipulacji. No ale nic. Wydaje mi się, że musimy iść razem z cyklem naszego życia i y, otwierać się na nowe, nie siedzieć w strachu, nie siedzieć w lęku, iść z rytmem przyrody przed siebie, nie zatrzymując się, odważnie. U, w naturze wszystko gets done, jak to mówią, prawda? Dlatego my też musimy przerobić nasze lekcje i do przodu, do przodu, do wodnika, do wolności, gdzie nic nie będzie pod kluczem zamknięte dla nas. Nic. Wyzwolimy się sami, kochani. Buziaczki.